A so, co mam powiedzieć?
Czekaj, no. Dzień dobry.
Dzień dobry! <laughs> Zapraszamy na gotowanie szparagów. Tu się już gotuje woda na szparagi. Do tego się daje sól i troszeczkę cukru, taka szczypta. Tu będziemy kartofelki gotować. No te garnki nie są żadnego fislera i innego, bo my są w ogródku. To są takie głupki.
Proste garnki.
Zwykłe jak u mojej umy. No na piecu normalnie, tak jak to było kiedyś się hajcowało <laughs> węglem, to takie garnki były.
Mój omy.
A tu są szparagi, kartofelki, szparagi. Fajne i są malutkie, świeżutkie. I je zrobimy fajnie, ugotujemy w soli. Woda z solą, tak. A potem je nie można, nie trzeba je obierać, bo one mają taka mała skórka, taka śliczna, fajna. I one jak są w skórze gotowane, to są pyszniejsze. I potem je posypiemy normalnie, by był fajny dill. Ale dillu nie mamy, no to już taka malutka cebulka już mi wyrasta na ogródku. To będziemy tą cebuleczką to fajnie posypiemy. I szyneczkę przyniosłam. To szyneczkę też będzie. Teraz muszę umyć. Lubię jak ty go nie jadłem.
Dzień dobry, to teraz ja się przywitam. Bernadet się przywitała pięknie, zapowiedziała, co będziemy robiły. Teraz zobaczcie, myjemy znaczy się Bernadet myje ziemniaczki. I tak jak już powiedziała, będziemy gotowały szparagi, które wczoraj zbierałyśmy same na polu. Dobra.
Ups.
Woda już nam się ugotowała.
To nie musimy do tych solić.
No. Bernadet ma fajnie wyposażoną tutaj domek na działce, bo ma gaz, zobaczcie.
Uwielbiam.
Ma nawet zlew. Nie wszyscy mają takie luksusy. Ja na przykład nie mam. <laughs>
Nie, to jest jak w domu. To jest mój dom.
Jak w domu, jak w domu. Mhm. Ziemniaczki będą się gotowały, a my będziemy obierały zaraz szybciutko. O, szparagi. Zabieramy się za obieranie.
Ja będę tam na stole. Ubieraj ty to wszystko. Leci już.
Ja leci.
Ojej. Ten jest fajny, ten szyle. To jest ekstra specjalny na szparagi.
Mhm. Do szparagów, tak?
Tak,
Ekstra specjalny obieracz.
kupiłam na takim stoisku. Specjalny do szparagów.
Ja nigdy nie wiem.
Ale można inny taki wziąć zawsze.
Zwyczajny też może być, nie?
Może być. No byle.
Ja nigdy nie wiem, ile... No, złamałam.
Dość.
Nie szkodzi.
O.
Nigdy nie wiem, ile mam obrać, prawda?
No jak najmniej.
Jak najmniej?
Jak najmniej.
Chociaż powiem Ci, te co wczoraj gotowałam, niektóre były twarde, bo im jest grubszy szparag, mi się wydaje, tym on ma grubszą tą skórkę, nie?
No pewnie to on dłużej potrzebuje. To musisz ino ten.
Co? Nie, nie.
Dość, nie za dużo.
Wiesz, nie za dużo, dobra.
Nie.
Idziemy szybko.
To musisz.
Ten jest taki gruby, to go bardziej obiorę.
Aha.
Mhm. Może byśmy pojechały na zielone szparagi następnym razem.
Ja.
O czym, że my i na te, i na te.
O ja.
Ale ja bym może pozbierała zielone.
Ja poczytała, że te zielone są bardziej
Wartościowe.
wartościowe. Ja dużo wartości mają, to znaczy minerałów i minerałów, witamin, Eisen i takie te cynk.
Wartościowe. Witamin. Podobno mój mąż wczoraj powiedział, że nie może tego jeść, bo one zawierają Harnstoff. Mocznik.
Ja.
Mocznik. Jak ktoś ma podwyższony poziom mocznika, to nie powinien tego jeść. A mój mąż ma. I tego ma bóle stawów na przykład, bóle stawów i mięśni i takie rzeczy.
No bo potem to by... Aha, aha. Wyczyszczą wszystko z organizmu.
Całkiem możliwe, więc nie dla wszystkich są szparagi, okazuje się.
Mhm.
Nie dla wszystkich. Przepraszamy, że tak nas może nie widać.
<laughs> Będą same głowy nasze, co nas widzieć.
Bo albo same głowy, tak jak głowy od tych szparagów, albo po prostu możemy Wam pokazywać obieranie szparagów.
<laughs> Tak. I albo nasze głowy.
Czekajcie.
Teraz połóż to na dół.
Czekaj, teraz zrobimy tak, że kamerę przełożymy teraz niżej. No nie mamy takiej możliwości.
Żeby to przekładać.
Przepraszamy, żeby to tak zrobić.
Musimy te końce, ale to jest fajne. Widzisz, jak to całe.
Pokaż tak do kamery, jak ładnie te końce od tego.
O.
A ja tutaj wyrzucę do Miltony to.
Nie, to się nie wyrzucę, z tego idzie zupa robić.
Nie do Miltony, tylko z tego zupę?
Tak.
Zupę z tego?
Zrobi się super zupa z tego.
Okej.
To se gotuje, ty się umyła.
Czekaj, to ja wezmę jakiś talerz. No, no. Mów, mów.
I to se gotuje w tej wodzie, która my gotowali szparagi. To możesz wciepnąć potem te skóry z tych szparagów, zagotować, wciepniesz kartofle, usmażona cebula i możesz potem parę szparagów też tam możesz dać i usmażona cebula,
Aha.
potem dużo kartofli i wszystko skremujesz, spirujesz, jak to jest zagotowane, marchewka, seler, wszystkie te Gemüse, Suppengemüse i już masz pyszna krem zupa z śmietanka rań.
Nie, to rób dalej. No coś ciekawego.
<laughs> Od Lidii się nauczyłam.
Od Lidii, Lidia nauczyła.
Tak, ona jest bardzo szporowita.
Aha, szparowita.
No, ona jest bardzo szporowita.
Oszczędna.
Tak.
Zaczynamy wrzucać już nasze szparagi. Bernadet wrzuca. Już sporo obrałyśmy i zaczęła się woda gotować, tak? Co chcesz powiedzieć?
Woda, sól i troszkę cukru.
Troszkę cukru. Łyżeczka, myśmy dali wczoraj dwie łyżeczki, wiesz?
Mhm. Ja?
I były bardzo dobre. Bardzo dobre.
No widzisz, ja tego nie taką małą.
Niektóre były łykowate, nie? Ale
Ja, tak to jest, tego nie wyczujesz po prostu. Jeszcze mogę dać łyżeczkę. Żeś dała wczoraj dwie, to widzisz, było dobre, to dzisiaj jeszcze tam jedna.
dobre, dobre.
I to będzie opcja, a będziemy widzieć.
Zobaczymy, nie? Jak będą smakowały. I były naprawdę w smaku bardzo fajne.
I dodałam, wiesz co dodałam?
Jeszcze.
Dodałam też łyżeczkę masła, bo tak wyczytały moje dzieci wyczytały, że można dać masła, a mój mąż nawet zaproponował, żeby dać, wiesz, taką wegetę, taką kostkę warzywną.
Aha! Dzieci? No, genau.
No ale nie mamy dzisiaj, to nie wypróbujemy, ale przy następnej okazji właśnie wrzucę jeszcze wegetę, zobaczymy, jak to będzie smakowało, bo może rzeczywiście ten smak i zapach szparagów poprawi to. Ale myślę, że jak tak się właśnie klasycznie też tylko gotuje, to też jest fajnie.
No to czujesz, szparagi smakują, nie?
To czujesz szparagi. I odkryte gotujemy?
Jaja odkryte.
Odkryte? Odkryte.
Mogą być i przykryte, to nie szkodzi. Są kartofelki.
Kartofelki się gotują powolutku.
I jeszcze troszeczkę potrzebują.
Jeszcze troszeczkę.
Idę po cebula na ogród.
Na ogródek, ok. Przygotowałyśmy już dwa talerze i odrobinę takiej szynki podwędzanej. Może być parmeńska albo jakaś zwykła podwędzana. I do tego będziemy dzisiaj piły wino, które wczoraj zakupiłyśmy właśnie u familii Schutler Heidelbeeren, czyli to są jagody, wino jagodowe, secco, 9% alkoholu. Także zapraszamy Was na degustację. Mamy sos holenderski.
Otwieramy titka.
Czy Ty też kupiłaś ten sos holenderski wczoraj na tym polu, czy Ty kupiłaś go gdzie indziej?
Nie, dzisiaj go kupiłam.
Aha, ale to jest ten sam, co ja kupiłam, wiesz?
Tu innego bauera. Ty sam?
Ten sam, ten sam.
Wow, to wszystko.
Pokaż firmę. Lukul, taka firma. I powiem Wam, że mnie bardzo smakował, bo bardzo delikatny i zobaczymy.
Ja ją dzisiaj kupiła.
U innego Bauera czy w sklepie kupiłaś?
Tu u nas we wsi.
Aha, we wsi, dobra.
No, u tego bauera.
I teraz na koniec
Ja to oni to zawsze w tym.
sprzedają.
Mhm.
I potem na koniec podgrzejemy odrobinę ten sos i polejemy po szpargach ciepły.
Mhm. Ciepłe zawsze dobrze smakuje.
Mhm.
Jakieś miękkie. Oh my god!
Dobra, nie, tą dużą podłóż, tą dużą wyjmij. O, o.
To jest kunst po prostu tego wyciągania.
Kunst, żeby to wyjąć, widzisz, o.
Bo ja nie chcę, żeby wody tam dużo.
Jak wyciągnąć tak?
O, i szpica odleciała.
Nie szkodzi. W brzuchu to i tak jest wszystko jedno.
O, ojej, one się usztyn. Ale będzie zupa dobra, z tego zrobimy. Fajnie. Nie tu.
Tak, chciałam tutaj.
<laughs> O, fajnie by my zaczęły. Piękna, śliczna herbatka.
Otworzymy nasze wino. Już mamy przygotowane wszystko. Wow. Oczywiście seko. Seko, prosecco.
O, wow, co?
Wow.
Aha. I teraz się prostnimy. Dość, bo to ucieknie.
Rzeczywiście, że jest prosecco.
Wow.
Na co teraz będziemy to prościć? Dzisiaj ma nasza Arbeitskollegin urodziny.
Która?
Frau Ines. Nie znasz jej. To no to będziemy na jej zdrowie piły.
Na zdrowie.
I na zdrowie wszystkich ludzi.
Którzy dzisiaj mają urodziny.
O ja.
Prost na zdrowie. Spróbujemy to wino.
Wunio na wino.
Nawet fajne.
Wunio na wino.
Owocowe wino. To jest z jagód.
Heidelbeere.
Heidelbeeren jagody. Jagodowe. Nawet fajne.
No, jagodów nie czuję.
Owocowe.
Myślałam, ja.
Owocowe jest. Nakładaj sobie.
Myślałam, że będzie więcej tych jagodów czuć. No ja. Smakuje, dobrze jest. To my sobie mieli wziąć coś lepszego. O, ręce ci odlecą, co? Hop. Tu wody pełno, dobra. Starczy, to reszta do ciebie.
Zobaczymy, jak tam się ugotowały w naszej ogrodowej kuchni.
One są miękkie. Ja! <laughs> Mamy piękna, wspaniała ogrodowa kuchnia.
Tak jest.
O, to jest naprawdę coś.
Wow. Teraz ziemniaczków.
Ziemniaki musimy obrać.
Mamy herbatę z melisy. Herbatę z melisy ogrodowej. Narwanej w ogrodzie.
Świeżo narwana.
Pozwolisz, że sobie ręką nałożę 3 ziemniaczki.
Mogesz. O, wow. Naładuj. I no trzy? Patrz wiele.
No to 4, a potem pójdziemy to wybiegać.
Okej. To są.
Zachęcamy wszystkich, żeby wychodzili do ogrodu, jeśli mają ogród, albo żeby wychodzili na spacer, bo na spacer każdy z nas może wyjść. I żebyście byli zdrowi.
Poza tym taka wspaniała pogoda, jaka teraz w kwietniu jest, to jest naprawdę cudowne. Jeszcze mamy kwiecień. To jest, a to już mamy pogoda to jak w maju. Coś pięknego, coś wspaniałego. Ale żeby to po prostu na ogrodzie nie genießen, to to jest, mi by było szkoda.
Szkoda siedzieć jest w domu, tak jak mówisz, przy tej pięknej pogodzie.
Nie, ale tak można.
Życzymy Wam wszystkiego dobrego i smacznego. Do zobaczenia.
Smacznego, jest pyszne. Pyszne, pyszne, pyszne.
Pyszne. Prosto.
Prosecco do tego.
Na zdrowie. Prosto.
Uwielbiam ten stół, tak jak ty to wszystko przygotowujesz. To naprawdę robi przyjemność.